No, mówiłem, do trzech razy sztuka. Ładne branie. Witam serdecznie na kanale Wędkarstwo kropka p l. Dzisiaj znowu okonki, znowu pentaszat, delikatny zestaw, boczny trok. Zobaczymy, jakie dzisiaj będą się meldowały, czy będą te trzydzieści plus, czy może w końcu uda się złowić mi powyżej czterdziestu centymetrów okonia. To jest mój cel na dzisiaj. A czy zostanie zrealiz-, zrealizowany, to zobaczymy. Także zapraszam do subskrypcji i miłego oglądania. Jest okonek. Taki nie za duży. Ale duży tutaj dopiero. Patrzcie, jakie okonie podchodzą. Ależ one tutaj ładnie podeszły. Ten ma z dwadzieścia cztery centymetry. Taki garbusek. Fajny. Puścimy go trochę dalej, żeby nam stamtąd nie odprowadził stada. Śnieg, patrzcie, jak sypie. Dosłownie mocno, mocno, bardzo mocno. No ale ryby biorą, to trzeba walczyć i próbować. Może złapiemy jeszcze tego mojego rekordowego. Ładne branie. Ładny okoń będzie chyba. Będzie bardzo ładny okoń. Ale walczy, ale walczy. Będzie ładny, bardzo ładny okoń. Myślę, że nawet koło trzydziestu spokojnie. Zobaczcie, jaka torpedka ładna. Trzeba go grzecznie podebrać teraz. O, śliczny garbusek, śliczny, śliczny okonek. Piękne barwy, śliczne barwy. To. No, grubo będzie. Myślę, że to będzie trzydzieści centymetrów. No, muszę go jakoś tak ładnie odczepić.
O. Fioletowy pentaszat. Śliczny garbus, dwadzieścia dziewięć trzydzieści centymetrów powinien mieć. Patrz, jaki pięknie ubarwiony, czerwony, zimowy, stawia grzbiet. Piękna ryba. Zmierzmy go. Ile ma? No, równiutkie trzydzieści centymetrów. Także taki piękny garbek, trzydziestocentymetrowy. Śliczna ryba. Bardzo lubię też okonie łapać. Przede wszystkim takie duże. Także niech zmyka do wody. <laughs> Poszedł pięknie. Zakitrał się. Dobrze, że poszedł w tamtą stronę. Piękne branie. Normalne puknięcie. Jest fajny okoń. Ten będzie mniejszy na pewno jak poprzednik, ale też bardzo ładny. Zobaczcie. Jaki fajny ten taki mocno ciemny. dwadzieścia cztery centymetry maksymalnie. Nie będę go mierzył, ale coś takiego. Ten taki złociutki, śliczniutki. O, i postawił grzbiecik. Dobra. Wypuszczamy. Niech rośnie do wymiaru poprzednika. Albo i jeszcze więcej. Zmykaj. Ale śmieszne branie. Dosłownie śmieszne, bo myślałem, że to zaczep. A to jest jednak ryba. No i będzie fajny okoń. Dobry okonek będzie. Nie jakiś tam gigant, ale myślę, że gdzieś koło dwudziestu paru centymetrów. Jest taki łokoniek. Bardzo delikatnie zapięty za samą skórkę na języczku. Niunio, postaw grzbiecik. Nie chcesz podstawić. dwadzieścia trzy centymetry bym mu dał, nie więcej. Ładne, ładne, pięknie ubarwione okonie. Śliczna ryba do łapania. Patrzcie, jaką ma jabłkę. Otwiera. Ła, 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 ła. Pozdrowionka dla widzów. I płyń dalej.
Poszedł. Schował się, stanął przy kamieniach, przy trzcinach. Powoli, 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 powoli schodzi. <laughs> Super ryba. Nie wiem, czy to widzicie. Papa. Jest, jest, jest. Jest, nie będzie jakiś tam szałowo wielki. Chociaż, chociaż, chociaż. Jeszcze go nie widzę. No, jest taki dwudziestopięciocentymetrowy garbek. Nie jest też zły. O, o, o postaw ogon, postaw ogon, postaw, postaw grzbiet. Nie chcesz postawić grzbietu. Piękny okonek. Oczywiście wracaj do domu. <laughs> A, ten to szybko uciekł. Jest. Brał na raty. Wcześniej myślałem, że to było czep, a jednak to było koń. Później walczył. Teraz jest taki dwadzieścia parę centymetrów. O, kolejna fajna, piękna bestyjka. O, no dwadzieścia cztery. Dam ci dwadzieścia cztery centymetry. Nastaw grzbieta. Piękne, piękne grzbiety. Pokazują śliczne ryby. Dobra. Zmykaj, przyjacielu. O, a ten. O, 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 i poszedł. Szybko poszedł. Siedzi. Siedzi jakiś garbek. I będzie chyba nawet dobry garbek. Ładny okonek. Ładny, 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 bardzo ładny.
Chodź, kolego. O. Takie bite dwadzieścia trzy cztery centymetry. Kolejny śliczny łokonek. Postaw grzbieta. O, tak się postawił. Oczywiście wypuszczamy. Trochę dalej, żeby nie odprowadził stada. Także bywaj zdrów. O, szedł sobie. Pak, pak. Wchodzi w dno, fajnie. Piękna, czysta woda widać. Elegancko. Siedzi piękne branie i siedzi okoń. Nie będzie ten duży. Ten będzie jakiś taki maluchowaty, ale jest. O, maluszek. Maluszek, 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 zmykaj. No i gdzie uciekniesz? Dobrze, w dobrą stronę uciekasz. Uciekaj w tamtą stronę, nie w tą, którą my łapiemy. No i wspólnie z Piotrem znaleźliśmy fajną, ciekawą miejscówkę, w której te okonie zaczęły fajniej brać. Także zobaczymy, ile będzie ich dzisiaj z tego miejsca. Ale nie ma takich rasowych puknięć, nie? Są przy...
Delikatne, ale są puknięcia.
Ja to bardziej mam przytrzymania. O. Siedzi, ale dobry będzie. Będzie fajniejszy. Ciutkę. Garbusek. Eee, fajnie. Taki dwadzieścia pięć. Ładne dwadzieścia pięć. Albo i koło trzydziestu. Patrzcie, jaki spasiony skubaniec. O, jest i u Piotrka dablecik.
Maluszek.
Patrz. Ładny grubas. Ładny grubas, tego zmierzymy. <laughs> Tego zmierzymy, bo może mieć ponad trzydzieści centymetrów, ale w gruby, wygarbiony, ładny okoń. Nie, kolega nie ma trzydziestu centymetrów. Kolega ma dwadzieścia osiem centymetrów, także taki garbek. Trzeba go wypuścić kawałek dalej. No tutaj niech zmyka.
Zmykaj. Poszedł. Tam idź. Dobrze. Jest u Piotra kolejny.
No ale jakieś u mnie mniejsze zaczęły pewno wchodzić.
Malutkie? Może przynętę większą trzeba by było założyć.
Może być.
Ono musi ich tam się trochę zbiło chyba. Siedzi. Spiął się.
No, często gęsto tak
Dużo się spina. Hej.
A malutkie.
Malutki? No malutki.
Mała gumka chyba i co? Hmm. A tych małych to widać tutaj mnóstwo. Tak to się chyba odbywa.
Oj, złapałem zielo.
Siedzi. No też maluch.
No taki mało chyba.
No właśnie się spiął. Ty, no coś jest. Tutaj ono tym jak, tak jakby na progu się spinają.
Na rogu.
Kilka spinek było, mogło już odejść.
Nie mówię, że nie.
Siedzi. Ale nie wiem, czy jaki będzie. Taki dwadzieścia parę, albo mniejszy. Maluszek.
Dwadzieścia parę to brakuje.
<laughs> No tak pod ten próg pewnie wchodził, wiesz?
<laughs>
I temu tak się wydawało. Maluszek. Maluszek, maluszek, maluszek. No i dotarłem jeszcze do miejsca, w którym na jednym z ostatnich odcinków łapałem fajne okonie. Zobaczmy, czy dzisiaj też uda się je połowić. Czy będą jakieś większe? No zobaczymy. Czekamy na opad, bo jest tutaj głęboko. I prowadzimy. Prowadzimy bardzo małymi skokami. Boczny trok to też jest metoda, którą trzeba opanować. Wyszedł. Ale wyszedł, tylko nie trafił. Ale może poprawi. Drugi raz traf wyszedł. Skubaniec. Może do trzech razy sztuka. Widzę go. No, mówiłem, do trzech razy sztuka. <laughs> Do trzech razy sztuka wychodził. Nieduży, ale <laughs> do trzech razy sztuka. Wyszła taka pięćdziesiątka.
Na spinning, oczywiście jerk od kaszupa. <laughs> Brał na trzy razy. Dwa razy nie trafił. Za trzecim razem już trafił i się zapiął. No poczekaj chwilę. No ale tutaj zapiąłeś się. Taka pięćdziesiątka myślę. Zmierzymy? Zmierzymy, zobaczymy, ile ma centymetrów szczupaczek. Nieduży, nie będzie to jakiś tam kolos wielkich wymiarów, ale tak jak mówię, uspokój się. Uspokój się. Ała! Zaraz mnie pogryzie. No tak jak mówię, pięćdziesiąt dwa centymetry szczupak. Tutaj mamy ogon, pięćdziesiąt dwa centymetry, nieduży, ale też cieszy, tak? Taka rybka. Zmykaj. O, pięknie poszedł. Super, od razu. No i koniec na dzisiaj naszej zabawy. Na początku okoń. Okoni trochę było. Widocznie dzień, w którym biorą okonie, a szczupaki nie chcą gryźć. Jeden tylko szczupak, pięćdziesiąt dwa centymetry, bo jeszcze wziąłem jerka, jeszcze, jeszcze pomacham ze spinningiem z pół godziny. No i wszedł jeden. Ale ogólnie zwiedziłem kilka miejsc, w których powinny być brania. Niestety nie było. Zima nadeszła pełną gębą. Pięknie śnieg pada. Tylko czemu ryby nie bardzo chciały brać? Chociaż dzisiaj brały okonki. Także taka rekompensata. Film z okoniami. No i tyle. Zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia na kolejnym odcinku. Cześć!